Ketuvim, Pisma, משלי שלמה, Przypowieści Salomona, rozdział ósmy, jeden. Zaprawdę mądrość woła, a roztropność podnosi głos swój. Dwa. Na wierzchołkach wyżyn, przy drodze, na rozstaju ścieżek stoi. Trzy. Przy bramach u wejścia do miast, przy wstępie do wrót rozlegają się wołania jej. Cztery. Do was, męże, się odzywam, a głos mój do synów ludzkich. Pięć. Zastanówcie się, lekkomyślni nad przezornością, a wy ograniczeni, wyrozumiejcie, co rozsądne. Sześć. Słuchajcie, bo poważne rzeczy wygłaszam, a otwierają się usta moje ku temu, co proste. Siedem. Bo prawdę wypowiada podniebienie moje, a ohydą dla warg moich niegodziwość. Osiem. Sprawiedliwe wszystkie mowy ust moich, nie masz w nich ani obłudy, ani matactwa. Dziewięć. Wszystkie one dostępne dla rozumnego, a proste dla tych, którzy wiedzę pozyskali. Dziesięć. Zabierzcie raczej napomnienie moje niż srebro, a poznanie niż złoto wyborowe. Jedenaście. Lepsza bowiem mądrość nad korale, a żadne klejnoty nie dorównywają jej. Dwanaście. Ja, mądrość, przy przezorności przebywam, a rozwagą opatrzną rozporządzam. Trzynaście. Bojaźń przed Jahwe jest to nienawiść ku złemu, dumy, pychy, niecnego postępowania i ust przewrotnych nienawidzę. Czternaście. Moją jest rada i sprawność, jam jest przenikliwość, moją drogą dzielność. Piętnaście. Mną królowie królują, a ustanawiają rządcy, co sprawiedliwem jest. Szesnaście. Mną władają władcy i książęta, i wszyscy sędziowie uczciwi. Siedemnaście. Miłuję tych, którzy mnie miłują, a ci, co mnie usilnie szukają, znajdą mnie.
osiemnaście. Bogactwo i chwała przy mnie, dobra trwałe i szczęście. dziewiętnaście. Plon mój lepszy niż kruszec szlachetny, a złoto szczere, a nabytek mój cenniejszy niż srebro wyborowe. dwadzieścia. Po ścieżce sprawiedliwości postępuję, w pośród drużyn prawa. dwadzieścia jeden. Abym darzyła miłujących mnie, mnie mieniem i abym pełniła skarbce ich. dwadzieścia dwa. Stworzył mnie Jahwe jako początek dróg swoich, jako pierwsze z dzieł swych od dawna. dwadzieścia trzy. Od wieczności jam ustanowiona, od początku, od prastarych zaczątków ziemi. dwadzieścia cztery. Gdy jeszcze tonie nie istniały, urodziłam się. Gdy jeszcze źródeł nie było, obfitujących w wody. dwadzieścia pięć. Zanim góry utwierdzone zostały, przed pagórkami się urodziłam. dwadzieścia sześć. Zanim jeszcze lądy utworzył i obszary, i pierwiastkowe pyłki świata. dwadzieścia siedem. Gdy urządzał niebiosa, byłam obecna. Gdy zakreślał łuk nad powierzchnią otchłani. dwadzieścia osiem. Gdy utwierdzał obłoki u góry, gdy wzbierały silnie źródła toni. dwadzieścia dziewięć. Gdy wytknął morzu kres jego, aby nie przekroczyły wody jego wybrzeża, gdy ugruntował posady ziemi. trzydzieści. Byłam wtedy przy nim mistrzynią, byłam wtedy zachwytem jego dzień po dniu i grając przed nim każdego czasu. trzydzieści siedem. I grając na kręgu jego ziemskim, a dzieląc uniesienia moje z synami ludzkimi. trzydzieści dwa. Teraz tedy, synowie, słuchajcie mnie, szczęśni bowiem ci, którzy dróg moich przestrzegają. trzydzieści trzy. Słuchajcie napomnienia, abyście nabrali mądrości, a nie popadli w rozwiązłość. trzydzieści cztery. Szczęsny człowiek, który słucha mnie, tak, że dzień w dzień u drzwi moich czuwa, pilnując podwojów bram moich. trzydzieści pięć. Kto bowiem mnie przy... pozyskał, pozyskał życie, a dostąpił łaski u Jahwe. trzydzieści sześć. Ale kto mnie omija, krzywdzi sam siebie. Ktokolwiek mnie nienawidzi, umiłował śmierć.